A, witajcie. Mamy piękny dzień, przyszła wiosna, słonko świeci, Mati sra w krzakach. I co? Idealnie, żeby posiedzieć w przepięknych okolicznościach przyrody. Gumaki, części od samochodu. Aniołek i bałwan. Co ty, Mati, o tym myślisz? Co? Co ty o tym myślisz? Fuj, fuj, nie? No, nawet Matiemu się nie podoba. O, już by wyniósł. Już by to wyniósł. Wynieś to stąd. Tak, posprzątać. No, Mati już zaczął sprzątać teraz. No, dobra, to może zostaw to. Dobra, ja żartowałem. Mati! Mati! Ej, dobra, to tego. No, a teraz pokażę takiego jednego z moich ulubieńców, który się co prawda dopiero niedawno pojawił właśnie w lesie koło mojego domu. Oto proszę zobaczyć. O, jest. Tak. Brodzik. Brodzik, Mati. Rozumiesz? Ty? No. Rozumiesz to? Brodzik nam tutaj zostawili w lesie. Patrzcie. No. I taka dzika bestia potem leśna zeżera takie plastiki i może mu się coś stać. No on akurat wije. No tylko tak to rozgryza mnie. Rozgryza, bo to jest rozgryzający pies. On rozgryza tą sprawę. No a teraz pokażę coś, czego totalnie nie toleruję. Czyli proszę bardzo. Ha, psa! Worki ze śmieciami. Są jakieś butelki, plastiki. Ktoś po prostu wyrzucił w lesie. Mati, uważaj, uważaj, bo tam są szkła też. Jest. Szkła, no i chyba jakieś część od pralki. Oczywiście opony, plastiki, wiaderka. Co my tutaj jeszcze mamy? No, szczelka od pralki. Czyli to była pralka. Tak, znicze. Ktoś malował niedawno, bo jest pędzel, jest wałek. Piłkę lubił grać. Uuu, a teraz aż wstyd mi mówić. <laughs> Co my tu mamy? Dureksy. Zostaw to lepiej. A tutaj mamy... Nie, zostaw to, kur... Kończąc myśl przewodnią tego filmu, którą właściwie kieruję do ludzi, którym zdarza się właśnie rzucić jakimś śmieciem w lesie, no żeby postarali się nie robić tego. No spójrz, człowieku, czy ten świat nie jest piękny? Taki zielony i czysty. Ale czy nie może właśnie pozostać taki piękny, nienaruszony? Nie niszcz tego.